I dlatego tutaj przyszłem i dlatego właśnie mnie ciekawiło, co tu jest. I się okazuje, że, że coś tu jest. No. I to dużo. I też mnie zastanawia, bo to już jest też od dawna. Bo są tutaj takie pojedyncze świerki. Chyba to są świerki. Ewentualnie jodły, ale na pewno to nie są sosny. Wygląda jak świerk. No to i pod nimi taki pas drzew kilkuletnich, które są prawdopodobnie bukami. No i dlaczego tak to wygląda? Bo naprawdę dużo się tutaj dzieje. Po prostu co roku coś się dzieje na tej górze, na tej górce tutaj Kamionce, pod nią i naprawdę ciekawe rzeczy się tutaj dzieją. Dlaczego tak tutaj nie możecie zostawić spokoju tego lasu? Tylko wiecznie się coś tu musi dziać. No i kto to robi i w jakim celu? Gmina Brenna, ja się ciebie pytam. Ośmielam cię do udzielenia odpowiedzi i aby wszyscy mieszkańcy Brennej poznali prawdę. Co tu się dzieje? Ała. Kurde, ciężki teren tu jest, naprawdę. Ech. Zresztą widać.